Jeżeli przeczytaliście tytuł tego filmu na dłużej niż pierwszych piętnaście liter, z pewnością zobaczyliście, że jest to nasz test czterdziesty pierwszy. A to znaczy, że jest to pierwszy test sezonu trzeciego. Sezon trzeci od sezonu drugiego nie będą się różniły wiele. Zostaje z nami test skrzynki taniego wina, zostaje test hamowania T H P oraz zostaje wyścig na sto trzydzieści cztery kroki. Zmienia się jednak klimat. Ten sezon utrzymywany będzie w klimacie Japonii i już żałuję, że się na to zgodziłem. Niemniej jednak nazwa tego sezonu brzmi Full Metal Auto. Jakie zmiany nas czekają? Zmiany będą niewielkie, jak już powiedziałem, ale jednak jakieś będą. Przede wszystkim te skrzynki taniego wina dzisiaj liczymy po japońsku. Zaraz po tym, jak się go nauczę, bo jedyne co potrafię powiedzieć to Godzilla i Suzuki. Oprócz tego nasz stary Tomisław Hajtoniszewski-Pasiak, po tym jak został rozjechany siedem razy, może w końcu odejść na emeryturę i mamy tam jego nowego zastępcę, jego syna, Tomasz Han. Oprócz tego nowością będzie to, że od dzisiaj możecie nas obserwować na mediach społecznościowych, na Facebooku, Instagramie, ponieważ dorobiliśmy się od osoby od mediów społecznościowych. Olu, chodź, pokaż się Państwu tu z tej strony. To jest Ola. Ola będzie wrzucała relacje na Facebooka i Instagrama.
Jak go odzyskamy.
Zaraz po tym, jak będziemy tego Instagrama jeszcze mieć. Tak, dobrze, Olu, dziękuję. Ale największym powrotem w tym sezonie jest to, że powraca Tadeusz Fujara. Tadeusz Fujara powrócił i po raz kolejny, tak jak w sezonie pierwszym, będziemy rywalizować o miano najszybszego kierowcy na naszym torze. Zobaczymy, kto tym razem wygra. Ostatni raz wygrał Tomasz, tym razem z pewnością będę to ja.
W mojej pracy liczy się szybkość. Muszę mieć miejsce na wszystko, co jest mi niezbędne do pracy. Koszty zawsze ograniczam do minimum. A gdy wydarzy się niespodziewane, muszę mieć pewność. Pewność, że poradzę sobie z tym sam. Dlatego wybrałem Dacię. Dacia Jogger.
Dacia Jogger zasłynęła ostatnio jako najtańsze rodzinne auto siedmioosobowe. Do nas jednakże dotarł egzemplarz, który ostatniego rzędu siedzeń nie ma. W takim przypadku nie jesteśmy w stanie sprawdzić, jak bardzo przydatna Dacia Jogger będzie dla osoby posiadającej kartę wielkiej rodziny. Niewiele myśląc, postanowiliśmy zerwać z utartym schematem i spojrzeć na Dacię z nieco innej perspektywy. Na pierwszy rzut oka przypomina kombi, ale podwyższone zawieszenie i plastiki na zderzakach są żywcem wyjęte z suwa, którym nie jest. Mimo siedmioosobowej opcji i wysokiej bryły nadwozia, nie jest też minivanem. Czym jest więc Dacia Jogger? Tego nie wiedzą nawet najstarsi mnichowie z zakonu braci Alfonsów. W końcu żyjemy w czasach, gdzie coupé może być jednocześnie suwem. Niemniej, biorąc pod uwagę cechy bryły nadwozia Joggera, możemy stwierdzić, że ma całkiem niezły potencjał na dostawczaka. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy zatem, jak dobrym autem dostawczym jest najnowszy rumuński kombi S U V van. Czy jednocześnie może być także niezłym autem osobowym? Tego dowiemy się już za chwilę. Jedziemy. Skoro temat bryły mamy już omówiony, czas przyjrzeć się temu, jak ona wygląda pod kątem designerskim. I już od przodu widzimy dużą inspirację Dacią Logan. Przecież te światła, ten grill i nawet kratka taka ogromna na dole są prawie jakby żywcem wyjęte z Logana. Ale poza tą krateczką, która jest też obudowana plastikiem, mamy plastikiem obudowane także halogeny. Plastiku w Joggerze jest dużo. Znajduje się on tak samo tutaj na obrysie linii jakby nadwozia. Na nadkolach znajduje się ten plastik, znajduje się też tutaj w dokładce. Przechodząc dalej jednakże, idąc tą linią tego plastiku, możemy zauważyć ciekawy dodatek, a mianowicie naklejki z serii Dacia Extreme Limited Edition. Otóż próbują one naśladować fakturę karbonu prawdopodobnie, niemniej są to tylko naklejki. Tak samo taka naklejka znajduje się tutaj, w tym wielkim, ogromnym, głębokim przetłoczeniu na boku nadwozia. Pod, pod tą naklejką jednak znajduje się też znowu plastikowa nakładka progu, zupełnie jak w suwie. A co do samego lakieru, to jest to typowy joggerowy lakier z reklamy. Taka ciekawostka.
It's bigger, cooler, jogger.
Dalej idąc, u góry, jak widać, dobrze pociągnięte, bardzo wysoko i długo pociągnięte relingi. Idąc linią relingów zauważamy całkiem interesujący kształt tylnej szybki, zaraz obok naprawdę grubego słupka D. Pod nim natomiast znajduje się wielka, ogromna klapka, pod którą znajdują się oczywiście dwa wlewy, jeden na benzynkę, a drugi na szlachetne paliwo zwane L P G.
I z tyłu czeka na nas niespodzianka. Otóż nasza Dacia staje się nagle Volvem. No bo powiedzcie mi, czy te tylne lampy nie są inspirowane chociażby jakimś Volvo, nie wiem, X C siedemdziesiąt, czy choćby starszym V siedemdziesiąt? Dla mnie jest to bardzo dobrze zgapione. Niemniej, z innych ciekawych rzeczy, napis Dacia nie jest wyklejoną plastikową, jakby takim emblematem plastikowym. On jest po prostu naklejką. Tanio zrobioną, szorstką naklejką. No cóż, ograniczony budżet, wiadomo. Takim samym napisem, taką samą naklejką jest tutaj jeszcze nazwa modelu Jogger. Jest to także naklejka. No ale cóż, wiadomo, Rumuni mieli oczywiście ograniczony budżet. I moim osobistym zdaniem przy tak ograniczonym budżecie Dacia prezentuje się ciekawie i na pewno wyróżnia się na ulicy. Skoro już jesteśmy z tyłu, czas sprawdzić, jak przydatna okaże się przestrzeń bagażowa Joggera do wożenia paczek. Tutaj z rozłożonymi siedzeniami mamy aż tysiąc osiemset dziewiętnaście litrów pojemności. Minimalna pojemność bagażnika ze złożonym drugim rzędem siedzeń to dalej przepastne siedemset dziewięć litrów. Jak sprawdzi się to w pakowaniu tutaj paczek dla odbiorców? Przekonajmy się. No jak widzicie, w Joggera włożyliśmy pół ładunku z Volkswagena Transportera i dalej zostało nam kupę miejsca. Oznacza to, że Jogger będzie naprawdę świetnym autem do dostarczania paczek.
W ogóle kogo jakieś paczki obchodzą? Won, poszedł. Czas na coś ważnego. O wiele ważniejszym pytaniem jest to, ile taniego wina będziemy w stanie dostarczyć na imprezę firmową. Zaczniemy w pionie. I muszę sobie wyświetlić japoński alfabet, czy tam alfabet, ale w cyfrach, bo nie umiem liczyć po japońsku. Ichi, ni, san, yon, go, roku. Moje ulubione nana, hachi, kyu, e, yu. Jak będzie dwanaście po japońsku? Juni. Juni w pionie. Teraz w poziomie. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, yu, juni. Czyli mamy juni plus juni, łącznie daje to dwadzieścia cztery, co jest rekordem wszechczasów na naszym kanale.
Nie ukrywajmy, niestety tak szanowany zawód jak kurier to nie jest specjalnie mocno opłacalna, dobrze płatna praca. Dlatego więc po co wydawać dwieście pięćdziesiąt złotych na hotel po imprezie integracyjnej, jak się można kimnąć w naszym dostawczaku? Więc teraz na szybko zrobimy jeszcze dodatkowy test, tak zwany test Woodstockowicza, bo na Woodstocku bardzo często ludzie śpią w takich samochodach. I tak, tylko że coś tam o tym wydarzeniu wiem, to się już przygotowałem, mam ze sobą śpiwór, który jest prawdopodobnie starszy niż ja. Składam sobie siedzenia. Śpiwór mam już rozłożony, na Woodstocku zawsze trzeba mieć jeszcze ze sobą plecak i obowiązkowe doposażenie. I powiem tak, nie jest tu specjalnie najwygodniej, ponieważ podłodze daleko jest do bycia równą. Te fotele mają tutaj bardzo duży skos do góry, a w dodatku tutaj jest taki dół, przez co mój kręgosłup czy też dupa po prostu wpadają tam do dołu, a kręgosłup mi się wygina do tyłu. Aż mi się mikrofon rozpiął. Nie jest więc to specjalnie wygodna pozycja do spania, ale kiedy mamy w krwi trzy promile, to prawdopodobnie jest z nami tak już wszystko jedno i jakoś by tu szło umrzeć, gdyby nie to słońce. No cóż, ale na Woodstock nie jeździ się samemu. Trzeciej osoby już do środka nie zaprosimy. Zmieścimy się maksymalnie w dwójkę. Niemniej na upartego szłoby tutaj nawet spać. O ile byśmy oczywiście mieli ze trzy promile we krwi, bo inaczej ta pozycja może być bardzo niewygodna. Przechodząc dalej w głąb auta, witamy Was na tylnej kanapie. I tak, trzeba przyznać, że z tyłu jest naprawdę wygodnie. Bardzo podoba mi się ustawienie fotela, to znaczy pod jakim on jest kątem i przy okazji kanapa jest naprawdę wygodna. Ona nie jest ani taka za miękka, ani za twarda, jest naprawdę bardzo fajnie wycelowana. Nie jest twardo, nie jest miękko, jest tak akurat i jest bardzo optymalne tutaj pochylenie pleców. Co jeszcze mamy z tyłu? Z tyłu mamy lampeczkę i być może pamiętacie, jeżeli oglądaliście nasz kanał, przy Daci Logan śmialiśmy się, że tu w środku znaleźliśmy rumuńską szarańczę. Włączyliśmy sobie lampkę, a tam w środku lampki znajduje się
Robal.
robak. <laughs> Nie wiem, jak to się tam znalazło.
To jest ta rumuńska szarańcza.
Tym razem jest to rumuński pajączek i rumuński malutki komarek. I nie wiem, chyba Dacia to, to po prostu bazowo wrzuca do środka. Oprócz tego z takich wygód z tyłu mamy stoliczek. Stoliczek, który nam może połamać żebra, kiedy z tyłu nie zapniemy pasów, a kierowca uderzy w drugi samochód. Wtedy nas to katapultuje tutaj, łamie nam żebra i umieramy. I tak. Tu przede mną siedział nasz operator, czyli chłop metr osiemdziesiąt. Ja mam metr siedemdziesiąt i mam jeszcze całkiem dużo miejsca. Znaczy całkiem dużo to tak jest umownie, gdyby nie ten stoliczek, byłoby go z pewnością więcej. Ale tu mamy gdzieś tak osiem palcy miejsca, a nad głową mam naprawdę bardzo dużo. Tu mam całe dziesięć palcy miejsca, więc z tyłu jest całkiem sporo miejsca, na pewno do góry. Tu jest tak metr osiemdziesiąt i metr osiemdziesiąt mieściłyby się na styk. Tu jest jakieś tam gniazdko, fajnie, że cokolwiek się znalazło i tu mamy jakąś tam kieszonkę, zawsze coś. Oczywiście z tyłu jest wszędzie plastik, ale kto by się tego czegoś innego spodziewał.
Po nocy przespanej w bagażniku naszego dostawczaka, w końcu za dnia możemy się przyjrzeć wnętrzu. I tutaj, jeśli dostaliście uczucia déjà vu,
Déjà vu.
to wcale nie znaczy, że jesteście pod wpływem. Otóż to wnętrze wygląda tak samo jak w Loganie. Wygląda tak samo jak w Sandero. I wygląda tak samo jak w Sandero Stepway.
Tak, można zobaczyć to nawet na instrukcji obsługi, która jest przeznaczona jedna na aż cztery auta. I nawet w tej instrukcji obsługi na stronie sto sześćdziesiątej ósmej mamy dokładnie tylko i wyłącznie jeden rysunek wnętrza na aż cztery samochody.
Ale że praca dziennikarza wygląda tak, a nie inaczej, jesteśmy zmuszeni omówić to po raz kolejny. Od góry nasz stary, dobry przyjaciel, czyli tablet Manta jakości trzysta złotych na AliExpress z niekoniecznie nowoczesnym dodatkiem, jakim jest uchwyt na telefon. Tutaj Dacia zniechęca wręcz do korzystania z wbudowanej nawigacji.
Albo coś sugeruje.
Albo coś sugeruje. <laughs> Dokładnie. Niemniej pod spodem materiał, który jest nawet miękki, tak samo jak w Loganie. Wykonany jest dosyć twardo, mimo wszystko, a raczej jeśli chodzi o chropowatość. To to jest chropowaty, jest miękki, ale chropowaty, to miałem właśnie na myśli. Pod spodem cztery identyczne kratki nawiewu, tylko poustawiane w różne strony. Tutaj taka ciekawostka, te kratki nawiewu są zrobione na modłę tego znaczka Extreme Daci. Że fajny designerski dodatek, trzeba im to oddać. Poniżej standardowy panelik do sterowania tutaj, co ciekawe w naszej wersji grzaniem foteli, zarówno kierowcy, jak i pasażera. Przycisk do, par- do parkowania wszędzie, no i wyłączanie oczywiście systemu start-stop.
Tak, ja chcę jeszcze tylko zaznaczyć, że uważam, że ktokolwiek do auta napędzanego L P G wsadził jeszcze dodatkowo przycisk Eco, jest zwyczajnie bezczelny.
To auto samo w sobie jest eko. Dokładnie. Poniżej panel sterowania klimatyzacją, standardowy, bardzo prosty. Mamy tutaj trzy pokrętła z wyświetlaczami w środku, cztery identyczne przyciski od podgrzewania przedniej szyby, tylnej szyby, włączenia klimatyzacji, zamknięcia obiegu zewnętrznego. Poniżej gniazdo zapalniczki oraz gniazdo U S B do ładowania smartfona. Tego to smartfona możemy upchnąć tutaj w dosyć dużą lukę, w taki schoweczek jakby pod tym panelem klimatyzacji, a idąc dalej, otoczona chromowaną obwódką zostaje gałka od skrzyni biegów sześciobiegowej w dodatku. Taka sama dokładnie jak w Loganie i Sandero z tym silnikiem. Niemniej, fajnie, fajnie, że dodatek jest taki, że tutaj nawet na górze mamy chrom dodany. Nawet, nawet to jest miłe w dotyku, takie chyba nawet nie plastik. No.
Jakby bez ten niewidomy kierowca jeździł, to z pewnością mógłby coś z tego czytać, który bieg właśnie wrzuca.
<laughs> Kontynuując, tunel środkowy z twardego plastiku z w naszej wersji wyposażenia elektronicznym hamulcem tutaj postojowym, gdzie w niższych wersjach wyposażenia zauważyłem, że ten hamulec jest na wajchę. Interesujące. Dwa kubkochwyty dalej i podłokietnik z materiałem, który też jest szorstki. No i plus jest taki, że ten podłokietnik jest zmontowany zdecydowanie lepiej niż w chociażby Renault Arkanie. On nie lata aż tak. Fotele, cóż, wykonane ze zwykłego materiału, ale jest on, co ciekawe, przyjemny w dotyku. W przeciwieństwie do materiału tutaj na konsoli środkowej, na boczkach drzwi, on jest przyjemny w dotyku. Fotele same w sobie są też dosyć wygodnie, wygodne, ale o tym opowiemy jeszcze troszeczkę więcej w późniejszej, w późniejszej części odcinka. Kierownica standardowa, czteroramienna, taka sama jak w Loganie, czego się mogliście spodziewać nowego raczej niewiele. Grunt, że za kierownicą znajduje się nasz ukochany przycisk od sterowania radiem, czyli jeśli ten przycisk znajduje się w aucie, to nie chcecie mieć radia, bo jest taki tragiczny. Niemniej mówiliśmy już o tym nieraz. Kiedy macie do wyboru posiadać radio z tą gałką albo nie posiadać radia, to nie bierzcie radia. Dalej przed oczami kierowcy standardowe, okrągłe zegary, obrotomierz, prędkościomierz w pośrodku z wyświetlaczem, który to pokazuje na przykład takie dane jak przebieg czy spalanie.
Wow.
Jest on czarno-biały.
Tak, jeżeli chodzi jednak o jakąś tam praktyczność tego wnętrza, to pasażer ma tu przed sobą bardzo duży schowek, ale naprawdę moja ręka mieści się tam cała. I to tak mówię to totalnie szczerze, bo mogę tam wsadzić głębiej niż aż po łokieć, tak jak weterynarze to robią krowie.
No! God, please, no! No!
Ale nie będę kontynuował tego tematu, w każdym razie ten schowek jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duży. Tu po bokach drzwi mamy jakieś tam a, też schowki, co prawda one nie są duże, tu się butelka na pewno nie zmieści, to nawet nie jest wyprofilowane tak, żeby wsadzić tu butelkę, ale jakieś tam bzdety wrzucicie. Tu mam taki haczyk na torebkę, tylko ja się zastanawiam, jak krótką rączkę musi mieć ta torebka, żeby ten haczyk tu był, żeby ona tu jeszcze wisiała. No naprawdę to chyba w Rumunii robią bardzo małe torebki dla bardzo małych ludzi. No i pod wspomnianym przez Patryka podłokietnikiem mamy też schowek niewielki, mieści mi się tam ręka tylko i wyłącznie po nadgarstek. I to, co uwielbiam, spasowanie tych plastików. No to jest tak wysoka klasa spasowania, że Mercedes S-klasa może tylko i wyłącznie pozazdrościć, ale w końcu siedzimy w rumuńskiej S-klasie. Pozostaje nam tylko powiedzieć, jak to jest jeszcze wykonane. No cóż, tutaj na przykład ten schoweczek, no jakość spasowania totalnie leży.
Niemniej to wszystko jest zwyczajnie po prostu pancernie twarde. Ten plastik jest tak toporny, jest tak twardy, że on z pewnością się, może i się zetrze, ale z pewnością się nie zepsuje i nie popęka. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek trzeszczenie, nie jest źle, tylko ten panel tutaj klimatyzacji coś tam trzeszczy. Poza tym jest to aż tak toporne, jest to aż tak twarde, że to wszystko całkiem nieźle się trzyma. O, tu jest jeszcze taka mała kieszonka na kartę. Kto ma kartę?
Gdzie ma?
Pokaż Państwu, że to się mieści.
Od Nissana.
A od Nissana, no cóż. Cyk, można sobie tutaj wsadzić kluczyk od Nissana i się mieści. Więc elegancko. Czy wnętrze na plus? Nie wiem. Jest to ciężkie pytanie. W każdym razie jak na Dacię myślę, że jest to typowy standard Daci. As things should be.
Jak już sprawdziliśmy bagażnik, który nadaje się na samochód dla kuriera i wszystkie odczucia, jakie możecie związać z bagażnikiem samochodu kurierskiego, tu też możecie poczuć, tak we wnętrzu podczas jazdy. Mało jest tutaj z busa. Zacznijmy od tego, że we wnętrzu, jak już wcześniej wspomnieliśmy, jest to Logan, Logan Sandero, wybierzcie sobie. No i podczas jazdy generalnie zachowuje się ten Jogger jak normalne, zwykłe kombi. Zacznijmy może od ułożenia chociażby takiej skrzyni biegów i kierownicy. Siedzi się tutaj dosłownie jak w zwykłym, powiedzmy nawet kombi. Niemniej, co do komfortu samego tutaj siedzenia, to trzeba pochwalić fotele, bo są równie dobrze zrobione co te w Loganie. Zgaduję, że są to praktycznie te same fotele, no ale niech im będzie, zrobili to dobrze, fotel jest miękki, zapewnia trzymanie boczne. Co ciekawe, nawet zagłówek nie jest na tyle wystający do tyłu, żeby jakieś chore pozycje przyjmować, co by się o niego oprzeć. To tyle z komfortu. Co do widoczności natomiast, tu też trzeba Dacię pochwalić. Szyby dookoła auta są ogromne. Przednia szyba zapewnia świetne pole widzenia, przez nią widzę też maskę. Gdybym się wychylił kawałek dalej, to niestety nie zobaczę samego tego naj-, najwyżej wysuniętego punktu, no ale trudno, mamy tutaj czujniki trzysta sześćdziesiąt stopni, one wystarczająco uzupełniają tę lukę. Na boki tu też widoczność jest bardzo, bardzo dobra. Te szyby są ogromne, jeszcze tutaj poprawia komfort takiego cofania chociażby to, że te boczne szyby u pasażera są też duże, są podniesione, tak samo mimo że słupek D też jest ogromny, jest bardzo, bardzo gruby, to te szyby jednak mimo wszystko da się w nie spojrzeć, da się przez nie coś zobaczyć, także tutaj też na plus. Plus także dla tylnej szyby, że jest dosłownie kanciasta i tutaj też pomaga nam w cofaniu. Auto jest dosyć długie. To trzeba przyznać, że tym autem może manewrować się ciężko osobom niedoświadczonym z dużymi samochodami. Niemniej tutaj znowu dochodzimy do momentu, kiedy mówimy o wyposażeniu, gdzie jest też kamera cofania, której jakość jest cóż, może i umowna, ale jak najbardziej pomaga nam tutaj z cofaniem. Tu dochodzą też te czujniki, o których wcześniej wspomniałem, na boki też Wspomagają tutaj parkowanie. Co do jednostki napędowej, no to jest to samo jeden zero Eco G z L P G. sto koni mechanicznych w aucie, które waży tysiąc dwieście bodajże pięćdziesiąt kilogramów, w teorii zupełnie wystarcza. W praktyce auto męczy się bardziej niż chociażby Logan z tym samym silnikiem, przez to, że jest o wiele mniej aerodynamiczne. To jest auto o kształcie żelazka albo czajnika, więc niestety jeśli chodzi o osiągi, jest tutaj gorzej, jest tu odczuwalnie gorzej na przykład w mieście. O ile turbo startuje z niskich obrotów i zapewnia przy niższych biegach przynajmniej odpowiedni moment obrotowy, żeby sobie przyspieszyć do tych miejskich prędkości, tak w trasie silnik no, nie domaga. Umówmy się, to jest jeden litr i ma sto koni. Moment obrotowy robi robotę w mieście, ale w trasie już nie daje rady. Niemniej trzeba pochwalić tutaj spalanie. W cyklu mieszanym pali to około siedem i pół litra. Jak się postarałem, e, w drodze do pracy, to wyszło mi sześć i dwa litra, ale to były głównie drogi wiejskie z ograniczeniem do dziewięćdziesięciu na godzinę, więc Dacia miała lekko. Niemniej da się oszczędzać w tym samochodzie. Na minus należy zaliczyć niestety skrzynię biegów, jest dosyć nieprecyzyjna, e, i głośna. Co ciekawe, to auto w teorii nie powinno mieć nic wspólnego ze sportem, a jednak. A jednak pamiętacie taki wytwór jak B M W M trzy G T R, znane chociażby tego jak Need for Speed Most Wanted? Tam skrzynia niesamowicie wyła, niesamowicie głośno wyła podczas jazdy. Tutaj mamy podobne efekty, bo skrzynia na czwórce, piątce i szóstce także wyje, zwłaszcza pod górkę, pod obciążeniem. Taki był zamiar twórców? Pewnie nie, ale za to przynajmniej w akompaniamencie turbosprężarki, która sobie syczy w tle, robi to taką fajną robotę, że przynajmniej czujemy, że to auto jedzie.
Tak, ale masz przecież e, bieg R, jak race. To też jest sportowe.
Też jest właśnie ten bieg R Race zaraz przetestujemy na naszym torze przecież. Tak, co do zawieszenia natomiast, zawieszenia natomiast, tak. Co do zawieszenia, jest ono bardzo miękkie. Nic dziwnego, w końcu to auto jest zdecydowanie wyższe od standardowego chociażby Logana. Czuć to zwłaszcza na zakrętach, bo auto jest naprawdę miękkie. Ma to swoje plusy, bo całkiem nieźle wyłapuje chociażby takie pomniejsze dziury, powiedzmy, radzi sobie z nimi ok. Przy większych jest głośniej, ale tu prawdopodobnie dochodzi do tego wyciszenie wnętrza, które jest średnie i średnio tłumi po prostu szum opon i pracę zawieszenia, ale ok. Nie stracimy tutaj zębów przynajmniej. Zawieszenie dobrze wyłapuje te nierówności mimo wszystko, jest zupełnie akceptowalnie. Jak już mówiłem, przyczepiłbym się tylko i wyłącznie do trzymania w zakrętach, ale nie oszukujmy się, nikt tym nie będzie jeździł po Nürburgringu.
Nürburgring.
Ogólnie rzecz biorąc, auto jest w prowadzeniu i komforcie zupełnie poprawne. To jest dokładnie to, czego możecie się spodziewać za około dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Fajnie, że mamy tutaj już chociażby takie wyposażenie jak podgrzewane fotele, klimatyzacja, wiadomo, nie zawsze jest standardem. Ale Niestety na minus musimy zaliczyć tą jednostkę napędową. Gdyby włożyli tu troszeczkę mocniejszy silnik, o troszeczkę większej pojemności, nie wiem, jeden pięć, to na pewno lepiej by sobie radził z tą budą. Tu, o ile auto jest zrobione zupełnie poprawnie, tak niestety ta jednostka nie domaga i to jest chyba jedyna, największa rzecz, do której chciałbym się tutaj uczepić. To chyba tyle. Futatabi konnichiwa. Kyo wa kuruma hayai dekinai. Taiki tsudaro.
dziesięć siedemdziesiąt Tadeusz San. Wolno. To nie tak jak w Tokio.
Przejdźmy więc do podsumowania. Przede wszystkim Dacia Jogger to bardzo udany następca niestety niedostępnego już w sprzedaży Logana. Jest to naprawdę udane, niskobudżetowe, ale bardzo, bardzo praktyczne auto. Może nie jest samochodem dostawczym, ale jeśli potrzebujecie przewieźć coś dużego, powiedzmy, nie wiem, na robotę, cement,
Cement do pracy, jabłka do sadu, kilof do kopalni, skrzynki tanigowie na imprezę integracyjną.
skrzynki, cokolwiek, co jest duże, jak najbardziej to auto spełni swoją rolę. Jest niesamowicie praktyczne, choć w aspekcie rodzinnym miałbym tylko pewne wątpliwości co do siedmioosobowej wersji. Już w tym pięcioosobowym silnik niestety nie domaga, ma zdecydowanie za mało mocy, co czuć zwłaszcza podczas jazdy autostradą. Nie wiem i chyba nie chcę wiedzieć, co działoby się w siedmiomiejscowej wersji zapakowanej po sam dach. Cóż, nie mamy takiej, więc nikomu na to nie odpowiem. Niemniej ta wersja, którą my testowaliśmy w tym wyposażeniu i w tych pieniądzach, jest naprawdę świetnym wyborem, jeśli potrzebujemy praktycznego i, co ciekawe, moim osobistym zdaniem całkiem ładnego auta w ciekawym designie, jak na tak niski budżet. Ja osobiście polecam, Mateusz prawdopodobnie też. Polecasz?
Eee, no tak, no powiedzmy, tak, tak na granicy.
No poleć! A więc dwoma głosami doszliśmy do wspólnego wniosku, jak najbardziej możemy polecić Dacia Jogger.